Dzień dobry. W tym filmiku opowiem nieco o elektrycznym kamikadze polskiej firmy Barel z Krakowa. Jest to alternatywa dla hulajnóg KuKirin, z tym, że jest bardzo podobna i najprawdopodobniej jest rodzajem klona tychże. Ale na pierwszy rzut oka i drugi, i trzeci jest to hulajnoga nowszej generacji, jak hulajnoga KuKirin G2 Max. Nie posiada siodełka, ale to jest w zasadzie konieczne na polskie warunki, ponieważ w Polsce jest to zabronione. Posiada akumulator 20 Ah, posiada te same kółka, te same wymiary, ten sam ciężar mniej więcej. No, na pierwszy rzut oka poza logo nie różni się wiele. Nawet kolory pozostały te same, mamy pomarańcze. Zmieniły się głównie szczegóły typu mocowania, typu display, typu włączniki. Oferowane są dwa warianty tej hulajnogi, mianowicie jednosilnikowe z dwoma rodzajami akumulatorów. Jeden jest 15 Ah, drugi lepszy 20 Ah, co ma oczywiście duże znaczenie, ponieważ ta z większym akumulatorem ma naturalnie większy zasięg i o to właśnie chodzi. Pierwszą rzeczą, jaką użytkownik zrobi, to oczywiście spojrzy na panel. Tutaj mamy po prawej stronie włącznik. Tu się bardzo fajnie pojawia ten obraz na displayu. No i pojawi się, ile kilometrów się zrobiło. Jeżeli się kliknie w S dwa razy, pojawi się bieżący, ile w całości się zrobiło. O. Potem mamy przycisk M. Tutaj zmieniamy oczywiście kilometry na miarę angielską. Przycisk S zmienia modusy prędkości. Tutaj mamy sport, kamikaze nie ma. Klakson oczywiście też jest. No i światła. Bardzo ładnie świeci. Oczywiście lampkę trzeba trochę przegiąć w dół, ponieważ świeci w kosmos. Dobrze. Tak wygląda świecenie. Ma napis na niebiesko kamikaze.
Żeby odblokować prędkość, no to trzeba jednocześnie nacisnąć włącznik i S. Pojawią się różne programy. P3 to jest ten właściwy, to musisz trochę pokombinować, żeby zmienić na inny niż masz obecnie. Są kierunkowskazy, oczywiście migocze na ekranie, wskazówka i pipsa. Bardzo fajnie. W tym momencie nie widać kłódki. Ta kłódka świadczy o tym, że hulajnoga jest zblokowana do prędkości 25 km. Ja jechałem już 45 km, to jest maksymalna prędkość. Tutaj to jest jeden z głównych powodów, dlaczego akurat kupiłem tą hulajnogę, poza ceną i akumulatorem, ale to jest zmiana wysokości kierownicy, to mi było ważne, ponieważ nie należę do osób wysokich. No i tutaj są dwie wysokości, dwie dziurki, tam wchodzi w to taka kulka, która jakby niejako częściowo blokuje tą kierownicę na pozycji. Najprawdopodobniej idzie też w pośrodku ustawić, ale wtedy nie ma blokady obrotu. Według mnie tutaj producent zapomniał niejako wywiercić jednej dziurki, bo oryginalna KuKirin G2 Max ma 3 dziurki. Być może kiedyś wezmę wiertarkę w tym celu. Ok, tutaj mamy logo Ninja, nie Kamikaze. W ogóle Kamikaze to była jednostka z okresu II wojny światowej wojsk lotniczych japońskich. No i z ninja albo samurajami raczej nie ma zbyt wiele wspólnego. W środku jest mocna śruba. Tutaj jest różnica do Kukirina. Ten ceownik jest obrócony o 90 stopni. Niejako łapie oba te dwie części taką klamrą. To jest chyba lepsze rozwiązanie jak poprzednie. Dlatego uważam, że to jest rozwojowa wersja tej hulajnogi. No i pewne rzeczy są tutaj, łączenia są inne, są tutaj 3 śruby, tam są 2. Guma jest przyklejona. Tutaj są dane techniczne, jak widać akumulator. Maksymalna prędkość pisze 20 km na godzinę. Oczywiście to jest tylko wtedy, kiedy nie odblokujemy sobie tej hulajnogi. Odblokowanie jest stosunkowo proste. Przetestowana już jest ta prędkość i no działa. Tutaj lampka jest bardzo mocno zamocowana. Trzeba użyć troszeczkę siły, żeby ją odgiąć, żeby świeciła w dół, a nie w górę, bo oryginalnie świeci w górę. Nie wiem, kto to wymyślił, ale naprawdę trzyma się mocarnie. W ogóle cały sprzęt za tą cenę można powiedzieć, że to jest kupa sprzętu za stosunkowo niewielką sumę. Ja jestem jak najbardziej zadowolony i pozytywnie oceniam ten typ sprzętu.
Poza tym logo. Ten logo najprawdopodobniej kiedyś zamaluję na inne typy. Za bardzo nie jestem zwolennikiem takich obrazków. Tutaj widzimy, jest małe zabezpieczenie tej dużej śruby. Ją można obrócić i wtedy poluzować sobie nieco, zrobić większą. I ja to zrobiłem z tyłu. Z przodu niestety ktoś wpadł na tak genialny pomysł, że to zabezpieczenie jest z tyłu. Gdzieś, gdzie go nie widać. Wskutek czego nie można odkręcić tej śruby i poluzować sprężyny. No latem zobaczę, jak to można zrobić, a na razie zostawiłem jak jest. Ok. Tutaj jest wszystko dosyć solidne, znaczy nie mam żadnych zastrzeżeń co do hamulca. Później opiszę, co trzeba było jeszcze zrobić. Każda z tych hulajnóg, jeżeli ją wyjmiesz z pudełka, będzie wymagała pewnych korektur. I tu mamy te przykłady, co było nie tak i co można było szybko. Tu na przykład nie jest w gnieździe ta sprężynka, po prostu no, nie zamontowano tego tak jak powinno. Tak wygląda to już po korekcie, to jest naprawdę drobiazg. No i w czasie pierwszej jazdy próbnej zauważyłem, że szumi tutaj ten hamulec tarczowy, takie typowe jakby bicie. No i postanowiłem to oczywiście skorygować. To są dwie śrubki, je trzeba poluzować i potem można trochę pofumlować i pokombinować, żeby nie było tego dźwięku, żeby nie było hamowania niejako. I to za pierwszym razem mi się nie udało. Musiałem kompletnie ściągnąć ten hamulec, to znaczy odkręcić te dwie śrubki. Od spodu są jakby dwie nakładki takie, trzeba uważać, żeby je nie zgubić. No i tam trochę trzeba było odsunąć ten klocek hamulcowy. A tak brzmi ta hulajnoga, moim zdaniem fenomenalnie. Bardzo cichy, cichy dźwięk i przyjemny bardzo. No i to tyle, to są pierwsze wrażenia tej hulajnogi. Później latem może zrobię filmik w czasie jazdy. Okej, na razie, cześć.